Witam wszystkich w imię Jezusa Chrystusa. Dzisiaj nowy rozdział, nowy kartek, może się nie będę tak mylił. Może pomódlmy się na początek. Panie Boże, tak jak to dzisiaj mówiliśmy, dziękujemy Ci za każdego brata i siostrę, dziękujemy Ci, Panie, za zbawienie, dziękujemy Ci za to miejsce i chcemy, Panie, Cię wywyższać i uwielbić. Proszę Cię, Panie, żebyś prowadził mnie w tym słowie, żeby to słowo było zachętą do tego, żeby lepiej Ci służyć i żebyś Ty był we wszystkim wywyższony. A proszę Cię o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Ewangelia Mateusza, drugi rozdział. Jest nas dzisiaj trochę mniej, ale pamiętajmy też o naszych braciach i siostrach, których dzisiaj nie ma. Pamiętajmy o nich w modlitwie. Jeżeli są chorzy i inni z różnych przyczyn, także nie zapominajmy o nich. Tak, bracia, ja już niestety muszę dłuższy tekst, to żeby się nie jąkać. Musiałem sobie zrobić drugą parę i też musiałem poprosić żonę o przysługę, bo zapomniałem. Ewangelia Mateusza, drugi rozdział, od pierwszego wersetu. Gdy Jezus urodził się w Betlejem w Judei za dni króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzież jest ten król Żydów, który się urodził? Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon. Gdy król Herod to usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrawszy więc wszystkich naczelnych kapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie miał się urodzić Chrystus. A oni mu powiedzieli: w Betlejem w Judei, bo tak jest napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejszy wśród władców Judei. Z ciebie bowiem wyjdzie władca, który będzie rządził moim ludem Izraelem. Wtedy Herod wezwał potajemnie mędrców i dowiadywał się dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A posyłając ich do Betlejem powiedział: jedźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja pojechał i oddał mu pokłon. Oni więc, wysłuchawszy króla, odeszli, a oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, prowadziła ich, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecko. A gdy zobaczyli gwiazdę, ogromnie się ucieszyli. Wtedy weszli do domu, zobaczyli dziecko z Marią, jego matką, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę. Lecz będąc ostrzeżeni przez Boga we śnie, aby nie wracali do Heroda, powrócili do swojej ziemi inną drogą. A gdy oni odeszli, oto anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi i powiedział: wstań, weź dziecko oraz jego matkę i uciekaj do Egiptu i zostań tam, aż ci powiem. Herod bowiem będzie szukał dziecka, aby je zabić. Wstał więc, wziął w nocy dziecko oraz jego matkę i uciekł do Egiptu.
I przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się wypełniło, co powiedział Pan przez proroka: z Egiptu wezwałem mojego syna. Wówczas Herod, widząc, że został oszukany przez mędrców, bardzo się rozgniewał i kazał zabić wszystkie dzieci, które były w Betlejem i całej okolicy, w wieku do 2 lat, stosownie do czasu, o którym się dokładnie dowiedział od mędrców. Wtedy wypełniło się to, co zostało powiedziane przez proroka Jeremiasza. Słychać głos w Rama, lament, płacz i wszelkie zawodzenie. Rachel opłakuje swoje dzieci i nie daje się pocieszyć, bo już ich nie ma. A gdy Herod umarł, oto anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi w Egipcie i powiedział: wstań, weź dziecko oraz jego matkę i idź do ziemi izraelskiej. Umarli bowiem ci, którzy czyhają na życie dziecka. Wstał więc, wziął dziecko oraz jego matkę i przybył do ziemi izraelskiej. Lecz gdy usłyszał, że Archelaus króluje w Judei w miejsce Heroda, swojego ojca, bał się tam iść, ale będąc napomniany przez Boga we śnie, odszedł w stronę Galilei. A przyszedłszy, mieszkał w mieście zwanym Nazaret, aby się wypełniło to, co zostało powiedziane przez proroków, będzie nazwany Nazarejczykiem. Kiedy przeważnie słyszę kazania na temat tej Ewangelii, to przeważnie słyszę o tym, że Chrystus się urodził, słyszę o czynach mędrców, ale ja chciałbym powiedzieć co innego. Ja zobaczyłem tutaj zachętę i tak jak ty, Marcin, dzisiaj mówiłeś o walkę, o wiarę dla Pana. Chciałbym, żeby to była zachętą do pójścia w odpowiednim kroku. Widzę tutaj różne decyzje. Widzę decyzje, które zostały podjęte dobre i które prowadziły do dobrych rzeczy, ale widzę też decyzje złe, które zostały podjęte. I jak to w życiu, żeby cokolwiek zrobić, żeby podjąć jakiś krok, najpierw mamy jakiś pomysł, później podejmujemy decyzję i podejmujemy ten krok. Tytuł dzisiejszego kazania jest Małe kroki wielkich celów. Żeby pokonać jakiś dystans, co trzeba zrobić? No dystans, żeby pokonać, to zaczynamy najpierw od małego kroku, tak? Pierwszy krok, drugi krok, mamy coś zaplanowane, jakiś dystans, wtedy ten dystans jest do osiągnięcia, jeśli tam dotrzemy oczywiście poprzez te kroki, no ale żeby zacząć go zdobywać, no musimy zrobić ten pierwszy krok. Żeby wejść na szczyt, podobnie, tak? Żeby chłopaki wiedzą, żeby zdobyć jakieś mistrzostwo, no to trzeba zrobić pierwszy krok, zapisać się na treningi, trzeba zacząć trenować i wtedy jest możliwe osiągnięcie jakichś tam założonych celów.
Chciałbym mówić o decyzjach, które mają swoje konsekwencje, o tych pierwszych krokach, które prowadzą do dobra lub zła. I zależy mi na tym, żebyśmy zrozumieli, że ten pierwszy krok jest bardzo ważny. Zależy mi na tym, żebyśmy zrozumieli, że potrzebujemy czasami refleksji i zastanowienia, zanim pomysł, który jest w naszej głowie, zanim wykonamy go, zanim zrobimy ten pierwszy krok, bo później to już często jest lawina zdarzeń. Później to już jest często tak, że od tego pierwszego kroku wszystko się zaczyna i on już skutkuje swoimi konsekwencjami. I też często jest, że tak jak mówiłem, że to jest to lawina zdarzeń i chciałbym mówić też w tym wszystkim o czterech cechach naszych, jak pycha, duma, przerażenie i trwanie, które później przeszkadzają nam w wycofaniu się, w zrobieniu kroku wstecz. Trwamy w tym złym kroku niejednokrotnie, dążymy w tej złej decyzji. Potrzebujemy takiej refleksji. Chciałbym trochę o tym mówić. Herod na pewno kierował się dumą, pychą i przerażeniem. Tak jak jest napisane w trzecim wersecie, gdy król Herod to usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Te cechy mogą mieć tragiczne konsekwencje. Ja chciałbym je odnieść do Kościoła, mam dwa punkty, i do świata. I muszę powiedzieć, że padnie dzisiaj na pewno kilka przykrych słów, takich samooceny co do Kościoła. I Jacek trochę o tym mówił ostatnio. Ja byłem byłem przygotowany, miałem więcej na ten temat do powiedzenia, ale dzisiaj tylko wspomnę kilka rzeczy, bo wszystko, rozumiem, że prawie wszystko zostało powiedziane i to było bardzo dobre kazanie, ale chciałbym się do tego odnieść. Tak jak mówiłem w trzecim wersecie, Herod przeraził się, to spowodowało jego złą decyzję, jego pierwszy krok. W siódmym i ósmym wersecie czytamy, wtedy Herod potajemnie wezwał mędrców i dowiadywał się dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a posyłając ich do Betlejem powiedział: idźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja pojechał i oddał im pokłon. Ten krok Heroda doprowadził do złych, on mógł okazać się tragiczny co do świata, ale on się nie okazał tragiczny co do świata, bo Jezus przetrwał, tylko okazał się tragiczny co do dzieci. Czytamy w 16 wersecie. Ten krok, ta zła decyzja, to zło postanowienie, ta pycha, ta duma, strach o utratę królestwa doprowadziło do tego, że mnóstwo dzieci umarło. To był bardzo, bardzo zła decyzja. To była nieprzemyślana decyzja.
I taka decyzja nie ponosiła... Ale mędrcy podjęli słuszną decyzję. Mędrcy w 12 wersecie, lecz będąc ostrzeżeni przez Boga we śnie, aby nie wracali do Heroda, powrócili do swej ziemi inną drogą. Oni podjęli słuszną decyzję, oni usłuchali Boga. I jak często my konsultujemy z Bogiem nasze decyzje, zanim je podejmiemy? Ja muszę przyznać, że mam wiele do poprawienia w tej kwestii. Jak często my zrobimy coś, a później, a Panie, już jest za późno, pomóż. Jak się z tego wycofać? Jak mam zrobić krok wstecz? Często pobiegniemy szybko, a później jest nam często ciężko zwolnić i często podejmujemy decyzje, które są zbyt pochopne i zbyt szybkie. Zobaczymy, jak te złe decyzje prowadzą do tragedii, a dobre do wybawienia. Chciałbym się też zwrócić, dzisiaj akurat nie ma, myślałem, że będzie więcej osób, ale kto wie, może ktoś nas będzie słuchał, do osób, które jeszcze nie zaufały. Twoja decyzja, jaką podejmiesz, ma swoje konsekwencje. Ta decyzja pozwoli ci albo uniknąć kary wiecznego potępienia, albo pozwoli ci mieć przychylność Boga, tak jak będziemy patrzyli później. Albo spędzić wieczność w piekle i zrozum, że ty sam będziesz sobie winien. To, jaką podejmiesz decyzję, w którym kierunku pójdziesz, w którym kierunku postawisz ten krok, czy poznania Ewangelii, czy zaufania Bogu, czy odwrócenia się od Boga, to ma swoje konsekwencje. Świat nam mówi, że nie, żyjmy dla siebie, ale to ma swoje konsekwencje. Mówię do osób tak samo, które się jeszcze nie nawróciły, które potrzebują poznać Boga i tak samo do nas, którzy my podążamy za Panem Jezusem. Ja wolę mówić, staramy się podążać za Panem Jezusem, staramy się szukać Jego woli, staramy się rozumieć Jego wolę, że te decyzje też mają swoje konsekwencje. Jaka powinna być postawa Kościoła? No wydaje mi się, że taka jak tych mędrców, tak? Oni postanowili coś zrobić. Pierwszy i drugi werset, przeczytajmy. A gdy Jezus urodził się w Betlejem w Judei za dni króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy, i wypytywali, gdzież jest ten król, który się urodził. Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon. Oni zrobili pierwszy krok w dobrą stronę, tak? Oni słyszeli o tym, co się ma wydarzyć i oni zaufali temu, co ma się wydarzyć i poszli za tym, co ma się wydarzyć. Zrozumieli, że wypełnił się czas. Szukali Jezusa i oddali mu pokłon i ofiarowali mu coś. 11. werset mówi: kiedy weszli do domu, zobaczyli dziecko z Marią, jego matką, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę.
Dzięki Bogu za nas tutaj i tak jak brat Józef dzisiaj mówił, powinniśmy dziękować Bogu za każdego z nas. Dzięki Bogu za to, że my przyszliśmy do Jezusa, zrozumieliśmy, że potrzebujemy Jezusa i zaufaliśmy Jezusowi. Ale tutaj widzę pewien problem, że chyba nie do końca, kiedy patrzę, dostrzegamy, w jakich żyjemy czasach. Nasza uwaga jest, i Marcin dzisiaj o tym mówił, skierowana na życie doczesne zamiast na Jezusa. To nie pozwala nam dostrzec zagrożeń, jakie są wokół świata. Trochę jak ci mędrcy, którzy przyszli i nie dostrzegli, po co Herod ich wezwał. Oni przyszli na wezwanie Heroda i oni usłużyli Herodowi w złej decyzji. Oni nie dostrzegli zagrożenia. Musimy być bardzo ostrożni i czujni, zanim postawimy ten pierwszy krok. Musimy się zastanowić, co musimy zrobić. Musimy uważać. Znamy przypadki, kiedy religia razem z władzą prześladowała chrześcijan ze względu na Chrystusa. Czy mamy dokładać do tego rękę przez nasze nieostrożne postępowanie? Mam wrażenie, że dzisiaj kościoły tak się zachowują. Jakby dogmaty i teorie były ważne, a Pan Jezus schodzi na drugi plan. Skupiają się na różnicach między nami, a nie na Panu Jezusie. Patrzą na siebie wrogo i powiesz mi, wiesz co, może przesadzasz. Niedawno otrzymałem SMS-a i wyobraźcie sobie, to jest niesamowite. Najpierw ten ktoś, bo to jest anonimowy SMS, wysłał mi link do kazania pewnego pastora o miłości i obejrzałem połowę tego kazania i świetne, ta połowa, świetne kazanie, naprawdę, świetne kazanie o miłości, o tym, że trzeba się poświęcać, że miłość to jest też służba, tak, i poświęcenie. A za chwilę, na drugi dzień dostaję SMS-a od tej osoby, nie chcemy was w Gdyni. Nie zrozumiałem, dlaczego w ogóle do mnie ten SMS, ale jak można najpierw wysyłać coś o miłości, zachęcać, ja rozumiem, że te kazanie miało mnie zachęcać do miłości, tak? A za chwilę wysyła mi, nie chcemy was w Gdyni. Jakby to, że jesteś... Ja mam wrażenie, że dzisiaj, kiedy patrzę na to, jaka jest relacja między braćmi i siostrami, to tak jakby to, że jesteś z innego kościoła, dyskwalifikowało cię w ogóle. Jakbyś już jakbyś nie był dzieckiem Jezusa, tylko ty do którego kościoła chodzisz? A tam to tak robią. A ty do... Nie, tylko u nas jest dobrze. Tak nie powinno być między braćmi i siostrami. A wystarczy tylko chwila szczerej refleksji, kto na tym wszystkim korzysta, komu to wszystko służy.
Staliśmy się sędziami. A od czego to się zaczęło? Być może od przerażenia, które nie pozwala nam rozsądnie podejść do sprawy, tak jak Herod w trzecim wersecie. Może przez to, że w tych kościołach, tak jak Marcin dzisiaj mówiłeś, jest zła nauka i boimy się, jesteśmy przerażeni pójść za prawdą. Boimy się zaufać samemu Jezusowi, a wolimy trwać w tych guru, którzy nas nauczają, w tych naukach, które wydają nam się słuszne. W tym pokładamy nadzieję, a nie w Jezusie Chrystusie. To po co nam Słowo Boże wtedy? To ma być dodatek do naszego postępowania, do usprawiedliwiania. Tak mamy szukać wersetów, które nam pomogą żyć tak, jak chcemy? Czy my mamy się dostosowywać? To jest Słowo Boże, przypominam. To nie jest książka spisana, tylko to jest Słowo Boże. Ono jest po to, żebyśmy to my do niego się dostosowali, my szukali woli Chrystusa i my postępowali według tej woli, a nie Chrystus ma się do nas dostosować. To jest bardzo ważne. Musimy o tym pamiętać. Pamiętajmy, że nie mamy wyłączności. Wiesz tyle, ile Pan ci objawił. Skoncentruj się na tym, co jest naprawdę ważne. Nie mówię, że to ktoś z nas zrobi, ja mówię ogólnie do Kościoła, bo bardzo spotkałem się z tym, że bracia i siostry są między sobą obgadywani. Czy zastanowiłeś się, że obgadując brata czy siostrę, sługę Bożego obgadujesz? List do Jakuba 5:9. Jest napisane: bracia, nie narzekajcie jedni na drugich, abyście nie zostali osądzeni. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Nie zapominajmy, że to Bóg jest sędzią. Jeśli ktoś błądzi, on zda relację Bogu ze swojego postępowania. Nie dokładajmy do tego. Znaczy chodzi mi o to, żebyśmy się po prostu nie dali wciągać w tą dyskusję, w te prześladowania, w te negatywne emocje. My skupmy się na Chrystusie, bądźmy żywym Kościołem, który ma tylko jeden cel, który ma na celu podążanie za Panem Jezusem. Te brudy światowe zostawcie w brudu. Niech ci ludzie, którym imponuje takie coś, obgadywanie innych, skłócywanie innych, oni zdadzą relację Bogu z tego. Niech oni się tym sami zajmą. Nie dajmy się światu w to wciągać. My szanujmy braci i siostry, szanujmy tych, którzy zaufali Jezusowi Chrystusowi i niech oni podążają swoją drogą. A kto wie, jak mówi Pismo, może Bóg Naprostuję ich tak, jak ty mówiłeś dzisiaj, bracie, o tym pastorze, który też zrozumiał, że jest w złym punkcie. Na tym wszystkim korzysta i komu to staliśmy się sędziami. Później to już jest lawina pierwszego kroku. Później już kiedy pójdziemy w tą złą stronę, kiedy damy się w to wciągnąć, kiedy znajdziemy się w takim towarzystwie popleczników, którzy też się tym lubują, jak się później z tego wycofać? Później duma i pycha nam już na to nie pozwala. Tak jak Herodowi, trwanie już w tym uporze. Później jest ciężko zrobić krok wstecz, nie? Już jesteśmy, już daliśmy się wciągnąć. Jak tu się teraz z tego wycofać? Co sobie ten brat czy ta siostra pomyśli? Wiesz co, ty pomyśl sobie, co Pan Jezus o tym sobie pomyśli. Ty nie, jeśli ty robisz coś złego, to zrób jak najszybciej krok wstecz i się wycofaj. Tutaj widzę wielką potrzebę stawiania małych kroków. Mówię ogólnie co do Kościoła. Tu widzę, że postawiono już zbyt wiele milowych kroków, które mogą mieć bardzo przykre konsekwencje. I tak jak Jacek mówił ostatnio na ten temat, jakbyśmy żyli w powtórce z rozrywki. Naprawdę, przecież wiemy, o jakich konsekwencjach Jacek mówi, jak bracia wydawali braci i jak to było tragiczne. Czy naprawdę w tej chwili to do tego samego zmierza, że kościoły niedługo zaczną się wydawać, zaczną na siebie źle patrzeć, zaczną siebie oskarżać o różne rzeczy? Nie wiem, ja tego nie wiem, ale ja na pewno nie chcę w tym uczestniczyć. Ja wiem, że ja chcę się skupić na Jezusie i na Ewangelii. I do tego zachęcam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na dobrej drodze, żeby się opamiętać. Nie mamy wyłączności... Aha, to już przepraszam, bo przewinąłem stronę. Wiele jest do zrobienia, ale to nie jest niemożliwe z Bożą pomocą. Bóg jest tym zainteresowany, a jeśli Bóg jest tym zainteresowany, to nie może nic temu przeszkodzić, ani Herod, ani świat. Chrystus zwycięży i przyjdzie w swojej chwale. Zadajmy sobie pytanie, jakimi sługami jesteśmy? Czy tak jak mędrcy w 12 wersecie, którzy będąc ostrzeżeni przez Boga wracali inną drogą, wybierzemy prawidłową drogę i pójdziemy prawidłową drogę, powrócimy, jeśli się pogubiłeś, czy tak jak ten mędrzec ostrzeżony powrócisz do tego, co ważne, słuchając Boga i podejmując słuszne decyzje. Dajmy sobie czas, zanim coś zrobimy. Czy tak jak Herod, prowadzeni własnymi ambicjami, pychą, dumą, będziemy trwali w swoim uporze. Co do świata. Świat cały czas czyha, tak jak Herod na Jezusa i na jego prawdę. 7 werset. Wtedy Herod wezwał potajemnie mędrców i dowiadywał się dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. 22 werset.
A lecz gdy usłyszał o... Przepraszam, pomyliłem. Nie o tym chciałem mówić. I świat cały czas czyha. Knuje, obmyśla, jak to ośmieszyć Jezusa, jak podważyć i ma na to coraz to wyśmienitsze sposoby. Począwszy od twierdzenia, że Bóg nie istnieje, przez zniekształcenie prawdy o Nim, a kończywszy na tym, że już ludzie twierdzą, że są sami bogami, że oni wszystko sobie zasługują. I Bóg nas ostrzega przez ten tekst i pokazuje, jak to będzie. Na czym skupiony jest ten tekst według mnie? Na przetrwaniu Jezusa. Oni chronili Jezusa. Oni byli zaangażowani, Józef i mędrcy, w ochronę Jezusa. Na czym my powinniśmy się skupić? Tak samo na przetrwaniu prawdy o Jezusie, na przetrwaniu Ewangelii, bo ona jest życiem. 12 werset mówi, tak jak mędrcy ostrzeżeni zawrócili. 13 werset, a gdy oni odeszli od anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi i powiedział: wstań, weź dziecko oraz jego matkę i uciekaj. 14. Wstał więc, wziął w nocy dziecko oraz jego matkę. 15 werset. I przebywał tam do śmierci Heroda. 22 werset. Lecz gdy usłyszał, że króluje w Judei Archelaus, tak samo napomniany przez Boga we śnie odszedł. Mam wrażenie, że ten rozdział mówi dużo o tym, że świat będzie czyhał na Jezusa. I dzisiaj widzimy to. Świat cały czas czyha na Jezusa. Co jest dziełem dzisiejszych czasów? To samo. Zniszczyć imię Jezusa, zniszczyć wiarę w Jezusa, zniszczyć Boga, być samochwalczym światem, ale coś takiego jak Bóg nie istnieje. Na tym dzisiaj zależy światu. Tak samo jak wtedy zależało Herodowi na zniszczeniu Jezusa. Tak samo dzisiaj światu zależy na tym, żeby zniszczyć Jezusa. Musimy to zrozumieć, że żyjemy w takich czasach. I ten czas trwa od 2000 lat. Od 2000 lat zależy światu na tym, żeby Jezus nie istniał. Co zwycięży? Na pewno Bóg. Pytanie brzmi, jaka będzie nasza postawa w tym wszystkim? Czy jak Józef, który w tamtym czasie zgodnie z proroctwem strzegł Jezusa, czy my będziemy strzegli Ewangelii? Czy Jezus i Ewangelia zejdą na drugi plan i zaczniemy się zajmować wszystkim innym, tylko nie tym, co jest naprawdę ważne? To jest pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać. Świat czyha, świat chce zabić, diabeł czyha na to, żeby zniszczyć jak najwięcej ludzi, pozbawić ich życia. My w tej chwili jesteśmy po to, żeby zachować Ewangelię, żeby zachować wiarę w Jezusa, żeby nieść ludziom Ewangelię, żeby ludzie mogli skorzystać z tego.
Jezus powiedział w Ewangelii Marka 16:15: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kończąc, przetrwanie Ewangelii, przetrwanie łaski, jaka się objawiła w Jezusie Chrystusie, to jest nasz priorytet. My jesteśmy teraz, widzimy, że Bóg jest tym żywo zainteresowany. Był zainteresowany wtedy, jest zainteresowany dzisiaj. I to jest ciekawe, że my na to nie zasługujemy, a Bóg nadal jest zainteresowany, żeby jak najwięcej ludzi skorzystało z Jego łaski i żeby ta Ewangelia dała im życie. Diabeł chce je ludziom zabrać. Oni zdawali sobie sprawę, jak cenny jest Pan Jezus i kim jest dla świata. Czy my zdajemy sobie sprawę, jak cenne dzieło zostało nam powierzone? Naprawdę. Cenne dzieło zostało nam powierzone. Ja nie dość, że jestem wdzięczny, tak jak dzisiaj mówiliśmy, Panu Jezusowi za zbawienie, naprawdę. I wiem, znam was, wiem, jak jesteście wdzięczni, ale jestem dumny z tego, że mogę służyć Panu Jezusowi, że mogę iść do ludzi i nikomu z nas nie jest łatwo. Każdy ma, ile razy ja, a dobra, dzisiaj nie pójdę, a dobra, dzisiaj to ważniejsze czy to. Gdybym chciał słuchać tych podszeptów, to prawdopodobnie nigdy bym nie wyszedł na ulicę, prawdopodobnie nigdy bym tu nie stanął. Wierzcie mi, każdy z nas, nie jesteście wyjątkowi, każdy z nas się z czymś zmaga. Ale wiesz co, jeśli masz jakiś problem, który cię na początku przerasta, zacznij od małych kroków. Po prostu zacznij, postanów, bądź wiernym temu, co postanowiłeś i zacznij od małego kroku. Niech to będzie malutki krok, który ci nie da, niech to będzie malutki krok, który pozwoli ci postawić następny. My często mamy tak, że chcielibyśmy od razu zdobywać wysokie cele, tak? Od razu być, nie wiem, mówcami dobrymi, tak jak ja na przykład często wychodzę głosić Ewangelię, zawsze mam problem z tym, żeby dobrze do ludzi dotrzeć, tak? Żeby to miało sens, co ja będę mówił na ulicy, jak kiedy głoszę Ewangelię. My byśmy chcieli od razu być ten, ale nie. Niech to, że nie jesteś idealny w czymś, nie zniechęca cię do tego, żeby nie pójść w tym kierunku. Zacznij pomalutku. Dzisiaj my jesteśmy na pierwszej linii jak Józef i mędrcy. Dzisiaj też świat pała nienawiścią do Pana Jezusa. Diabeł robi co może jak Herod, ale pytanie brzmi, czy my na to pozwolimy. Pozwolisz na to, bracie i siostrze, żeby diabeł zwyciężył? Zadaj sobie to pytanie. Na co ty pozwolisz? Tak więc stań jak mędrcy Józef, zrób coś na chwałę Pana Jezusa i na chwałę Boga. Dzisiaj ty piszesz swoją historię. Zacznij od małych kroków i stawiaj przed sobą małe cele, a zobaczysz, jakie szczyty Bóg pozwoli ci osiągnąć. Zaufaj Bogu w tym wszystkim. Bez Boga nic nie zrobisz, tylko będziesz zniechęcony.
Poproś Boga o radę, pomódl się o radę, pomódl się o pomoc w tym, co chcesz zrobić. Wiem, że strach jest bardzo ciężkim przeciwnikiem w głoszeniu, czy w rodzinach, czy znajomym, ale poproś Boga, zacznij pomału. Ostatnio chodzi za mną takie, kiedy Dawid pokonał Goliata, to był problem, który ja robiłem od początku na pewno. Ja szedłem na starcie, ja szedłem na konfrontację. Ale zobaczcie, co Dawid. Dawid miał Boga za sobą, co on zrobił? On nie poszedł na konfrontację z Goliatem. On użył sposobu. On wziął ten mały kamyczek, który pokonał Goliata. Tak samo ty. Pomyśl, zrób mały krok w kierunku tego, żeby zachować Ewangelię, żeby bronić Jezusa i żeby głosić Ewangelię. Użyj sposobu, użyj mądrości Bożej, ale zrób coś na chwałę Pana. Chroń to, co jest najcenniejsze. Chroń naszego Pana Jezusa, chroń Ewangelię, która daje życie. Powstańmy do modlitwy.